Zadanie trzecie. W pewnym zoo mieszkają słonie afrykańskie o masie 6 ton oraz góralek skalny o masie 3 kg. Dokończ zdanie. Wybierz właściwą odpowiedź spośród podanych. Masa słonia afrykańskiego jest większa niż masa góralka skalnego. Ile razy? Żeby odpowiedzieć na pytanie, ile razy jedna wartość jest <laughs> większa od drugiej, trzeba większą wartość podzielić przez mniejszą, czyli 6 ton podzielimy przez 3 kg. Ale widzimy, że tutaj przy dzieleniu mamy niezgodność jednostek. Dlatego 6 ton zamienimy na kilogramy. Jedna tona to 1000 kg, więc tutaj mamy 6 ton, to będzie 6000 kg przez 3 kg. Jednostki się skracają, 6000 na 3 wychodzi nam 2000. Więc odpowiedź jest 2000 razy.